Robert Lewandowski i F C Barcelona mają za sobą ciężki czas. Gdy wydawało się, że już ten sezon można spisywać na straty, sytuacja znacznie się poprawiła, a w szczególności poprawiła się dyspozycja oraz skuteczność kapitana reprezentacji Polski, który teraz znowu jest liderem, którego potrzebuje Barcelona. Lewandowski osobiście wziął do siebie decyzję o odejściu trenera Xaviego po sezonie. Miała być to osobista porażka Lewandowskiego, który odczuł, że jego słabsza forma i kryzys Barcelony miał bezpośrednio przyczynić się na decyzję trenera. Widać, że w ostatnim czasie dużo się zmieniło, a sam Polak chce teraz jeszcze raz spróbować wejść na swój najwyższy możliwy poziom i wraz z Barceloną zrobić tyle, ile się da, żeby ostatecznie zmienić decyzję trenera i dać kibicom Barcelony wiele powodów do uśmiechu. W Lidze Mistrzów Barcelona była skazana na pożarcie, szczególnie w meczu wyjazdowym z Napoli, gdzie ku zaskoczeniu wszystkich to właśnie Barcelona przeważała i była znacznie lepszą drużyną, a bramkę strzelił Robert Lewandowski. Wzbudziło to wiele pozytywnych emocji i nadziei, że u siebie Barcelona pokona Napoli i dalej będzie walczyć o zwycięstwo w Lidze Mistrzów. I oczywiście jest to bardzo mało realne, jeżeli chodzi o ten sezon, ale w futbolu już nie takie rzeczy się działy. W dzisiejszym materiale chciałem przeanalizować na bieżąco poprawę gry Roberta Lewandowskiego oraz ogólną sytuację F C Barcelony. Co będzie dalej i czy ten najgorszy czas jest już za nimi? Ze względu na to, że na kanale Czysta Piłka dużo razy poruszaliśmy temat słabszej formy Lewandowskiego i ogólnie jego problemów, to dziś należy również poświęcić czas na poprawę jego dyspozycji, a co dla nas najważniejsze, widać, że Polak odzyskuje to, czego mu brakowało, idealnie w czas, bo przecież zaraz reprezentacja Polski będzie grała baraże o awans do Euro i właśnie wtedy najbardziej będziemy potrzebować Lewandowskiego w swojej najlepszej formie. To wszystko słowem większego wstępu. Poproszę Was jeszcze tutaj o zostawienie lajka dla zasięgu, jeżeli chcecie mi pomóc i oczywiście o subskrypcję, jeżeli jesteście tu nowi. Z góry za to bardzo dziękuję i wracamy do tematu. Robert Lewandowski praktycznie od początku tego sezonu był bardzo krytykowany, czy to przez polskie media, czy też przez hiszpańskie, ale również przede wszystkim i co najgorsze to przez kibiców. Ciągła presja i narzekanie na napastnika w ogóle nie przekładało się na chociażby poprawę jego formy. Kibice Barcelony otwarcie sugerowali mu, żeby zaczął się już uczyć języka arabskiego i poprosili go, żeby odszedł jak najszybciej to możliwe. Zresztą o tym was już informowałem w poprzednich odcinkach. No ale teraz sytuacja wygląda zupełnie inaczej. dziewięć goli Lewandowskiego w łącznie trzynastu występach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Bez wątpienia Polak odzyskał formę strzelecką, co napawa optymizmem fanów Dumy Katalonii. Serwis klubowy F C Barcelona kropka com po meczu z Napoli pokusił się o stwierdzenie, że Lewandowski uciszył tych, którzy narzekali i oskarżali go o utratę swoich umiejętności. Jest to ciekawe i raczej prawdziwe stwierdzenie, ponieważ widać, że Lewy odzyskał spokój oraz pewność siebie. Sami eksperci podkreślają, że od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego pod względem zdobytych goli w top pięć lig Europy to kapitan biało-czerwonych ustępuje tylko Kylianowi Mbappe. Wiadomo, że i tak znajdą się osoby, które wciąż będą narzekać oraz rozliczać Lewandowskiego, ale taka jest już po prostu cena sukcesu. Nie da się też ukryć tego, że Lewandowski w tym sezonie zmarnował bardzo dużo sytuacji i na pewno jego dorobek strzelecki mógłby być o wiele lepszy. Zanim przejdziemy do przyszłości, ogólnych rozważań pod względem tego, co będzie dalej z Lewandowskim, jak i z samą Barceloną, to szybko podsumujmy sobie dotychczasową historię Lewego na Camp Nou. Po transferze z Bayernu jego początek w Barcelonie był wręcz wyśmienity.
Nie brakowało wtedy głosów, że wszystko, co Polak dokonał w Bayernie, miało go zaprowadzić tylko do jednego celu, czyli zagranie w barwach F C Barcelony i osiągnięcie z nią wszystkiego. Lewandowski spełnił swoje wielkie marzenie, czyli gra w La Lidze, i widzieliśmy, że w tamtym okresie był bardzo szczęśliwy. Sprawiał wrażenie piłkarza, który mimo wieku odkrywa siebie na nowo, porywał się na sztuczki techniczne, strzelał gole oraz asystował. No był po prostu najlepszą wersją siebie. Jego gra miała być symbolem ery Xaviego na Camp Nou. I to właśnie dlatego Polak tak bardzo przeżył deklarację Xaviego, który ogłosił, że po sezonie opuści Barcelonę. Wracając jeszcze do poprzedniego sezonu, to Barcelona wtedy nieoczekiwanie odpadła z Ligi Mistrzów już w fazie grupowej. Był to ogromny cios, ale sam Lewandowski przed wylotem na Mistrzostwa Świata w Katarze zostawił swój zespół na pozycji lidera La Ligi i również sam przewodził w klasyfikacji Króla Strzelców. Pierwszy zimowy mundial, który zmusił piłkarzy do bardzo wielkiego wysiłku w środku sezonu, niestety odbił się na Lewandowskim. Od tamtego momentu wszystko zaczęło się psuć. Polak wiosną wzbogacił swoje konto o czternaście trafień, ale potrzebował do tego aż dwudziestu siedmiu spotkań. To właśnie wtedy zaczęła narastać na niego ogromna krytyka, którą powielały hiszpańskie media. Jednak na koniec sezonu został królem strzelców, a Barcelona wygrała La Ligę. Z perspektywy czasu zostało ocenione to tak, że mundial jakby przyspieszył starzenie Lewandowskiego. W końcu potem doszły do tego jego problemy ze zdrowiem. Lewandowski zmagał się z kontuzjami, no i ciężko było mu strzelać tak, jak robił to wcześniej. A na samym boisku jego gra również pozostawiała bardzo wiele do życzenia, ponieważ miał problemy z przyjęciem piłki, podejmował złe decyzje, często naprawdę gubił piłkę, no i nie wykorzystywał sytuacji strzeleckich tak, jak robił to kiedyś. No i teraz kończąc to krótkie podsumowanie poprzedniego sezonu, to jesteśmy w tym momencie, kiedy to długimi tygodniami Lewandowski nie miał najlepszej prasy w Hiszpanii, ale to już za nim. Narracja się zmieniła, więc nic dziwnego, że w Barcelonie wróciła wiara w zespół i wróciła też wiara w Lewandowskiego. Ta zmiana narracji widoczna jest również oczywiście w hiszpańskich mediach, które długimi tygodniami nie zostawiały na nim żadnej suchej nitki. I mówię tutaj długimi tygodniami, ponieważ chodzi mi tylko i wyłącznie o ten sezon, bo wiemy, że w poprzednim sezonie po wygraniu przez Barcelonę La Ligi, to media hiszpańskie, a w zasadzie katalońskie były bardzo zadowolone, że Barca wygrała La Ligę, ponieważ z takim zespołem to naprawdę było dosyć ciężkie, więc tutaj też ukłony dla trenera Xaviego. Co najciekawsze, to Robert Lewandowski wciąż ma realne szanse, żeby drugi rok z rzędu zostać królem strzelców La Ligi. Potrzebuje bramek, żeby wrócić do gry o tytuł. Jest szósty w tej klasyfikacji, ze stratą czterech bramek do otwierającego listę Jude'a Bellinghama. Barcelona ma również osiem punktów straty w La Lidze do lidera, którym jest Real Madryt. No i o ile szanse na triumf w La Lidze są naprawdę bardzo małe, to szanse na to, że Lewy zostanie królem strzelców, są już znacznie większe. Gdyby faktycznie Polak zrobił tak gigantyczny comeback i na koniec sezonu byłby królem strzelców, to już na pewno nikt nie podnosiłby tezy, że Lewandowski był problemem Barcelony. A dobrze wiemy, że w ostatnim czasie naprawdę była taka narracja dość popularna i podawana dalej, że Lewandowski tylko psuje gry Barcelony i kompletnie się tam nie nadaje. Cała drużyna przeżywała kryzys, ich występy były bardzo słabe i ciężko było znaleźć zawodnika, który dysponuje dobrą formą w zespole Barcelony i ciągnie ich ku wygrywaniu.
Tak jak mówię, to w Barcelonie panują teraz pozytywne emocje. Wielu kibiców uważa, że są w stanie zajść w Lidze Mistrzów dość daleko i jestem ciekawy, czy jeżeli Barca faktycznie do końca sezonu notowałaby dobre wyniki i widać byłoby realną poprawę, to czy zmieniłaby się w końcu decyzja trenera Xaviego. To jest bardzo ciężki temat, bo trener ma swoich zwolenników oraz przeciwników. I jeszcze jakiś czas temu to każdy chciał zwolnienia Xaviego, no może oprócz kibiców Realu Madryt. Ale ogólnie teraz sytuacja jest inna i jak śledziłem tutaj głosy kibiców Barcelony, to widać było, że niektórzy naprawdę mają wiarę w ten projekt Xaviego i liczyliby na to, żeby po prostu został i dał sobie jeszcze więcej czasu. Robert Lewandowski w sierpniu skończy trzydzieści sześć lat. Nagrywam o nim dość często, ponieważ już teraz zdaję sobie sprawę z tego, że takiego piłkarza nie będziemy mieli jeszcze bardzo długo od momentu, w którym Robert zdecyduje się zakończyć swoją karierę. Skoro omówiliśmy już jego sytuację w F C Barcelonie, to teraz chciałbym poświęcić czas jego karierze w reprezentacji Polski, która niestety zaraz się skończy. Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie ostatnią szansą Lewandowskiego, żeby dać kibicom podobne emocje, co na legendarnym już Euro rozgrywanym we Francji. Oczywiście jest za wcześnie, żeby analizować ewentualny występ Polski na tegorocznych Mistrzostwach Europy, ale jedno jest pewne. Lewandowski to najlepszy piłkarz w historii naszego kraju. Jeśli będzie w optymalnej dyspozycji, czyli w takiej, w jakiej jest na przykład teraz, to nasze szanse na awans znacznie wzrastają. Bardzo mnie cieszy to, że ta narracja się zmieniła i Polak udowodnił, że jeszcze może pograć na tym najwyższym poziomie. Życzę mu, żeby grał jak najdłużej i żeby strzelał jak najwięcej, bo tak powinna zostać zapamiętana jego kariera. W Polsce Lewy jest niezrozumianym piłkarzem przez większość kibiców. W sumie to albo jesteś jego fanem i doceniasz jego karierę, albo chcesz, żeby już odszedł na dobre z reprezentacji. No i teraz zakładając, że gdybyśmy niestety odpadli w barażach do Euro, to możemy się spodziewać sytuacji, w której Robert Lewandowski zakończy swoją karierę reprezentacyjną. No i wtedy będziemy mieli wielki problem. Ale dlaczego problem? Chociażby ze względu na to, że czas leci, a na horyzoncie nie widzimy napastnika, który byłby w stanie go zastąpić. I nie piszcie mi w komentarzach, że jest jeszcze Arkadiusz Milik, bo jak darzę szacunkiem i sympatią Milika, to po prostu jego gra w kadrze jest znacznie poniżej oczekiwań i to jest fakt. A Robert Lewandowski to najlepszy strzelec w historii naszej reprezentacji i wydaje mi się, że ludzie już zapomnieli, ile razy wyciągał nas z opresji i dawał wiele powodów do radości oraz do dumy. I odnoszę również takie wrażenie, nie wiem czy tutaj się ze mną zgodzicie, ale że gdy Lewandowski gra dobrze, to dobrze gra cały zespół. I sprawdziło się to w reprezentacji Polski i teraz sprawdza się to w F C Barcelonie. Wracając do jego krytyki, to krytykowano go również za to, że wymachuje rękoma i wymaga od kolegów grania tak, jak on chce. No i w sumie ciężko się dziwić, że Robert chce brać sprawy w swoje ręce i dawać uwagi młodszym kolegom, jak chociażby było to w sytuacji z Lamine Yamalem, bo Lewandowski w końcu ma ogromne doświadczenie, wygrał Ligę Mistrzów i powinien mieć na swoim koncie dwie złote piłki. Dlatego może sobie pozwolić, żeby czasami pokazać kolegom, gdzie chce dostać piłkę. A wiemy, że w Barcelonie miał z tym problem, żeby dostawać dobre podania, które finalnie mógłby zamienić na bramki. Dlatego niefajnie patrzyło mi się na tą całą nagonkę i krytykę, która miała miejsce w ostatnich czasach. No ale na szczęście sytuacja jest już zupełnie inna. Bardzo mnie ciekawi, jak sytuacja będzie wyglądać już na koniec sezonu.
Na jakim miejscu w tabeli będzie F C Barcelona, jak daleko zajdą w Lidze Mistrzów i jaki wpływ na całą drużynę będzie miał Robert Lewandowski. Ciekawi mnie również to, czy latem pożegna się z Barceloną, czy na Camp Nou wciąż będą widzieć w Robercie solidny punkt drużyny. Nie chodzi tutaj do końca o jego grę, ponieważ wieku nie oszukasz. No i zobaczymy, czy ewentualny nowy trener nie będzie miał innej wizji na prowadzenie drużyny, jak chociażby odmłodzenie składu i też sprzedaż Lewandowskiego. Za tym pomysłem kryje się również ekonomia klubu. Polak zarabia najwięcej, a kluby z Arabii Saudyjskiej mogłyby dobrze zapłacić za trzydziestosześcioletniego napastnika. Cała ta sytuacja Barcelony oraz Lewandowskiego jest rozwojowa i bardzo ciekawa. Wiele pytań, na które odpowiedzi poznamy po sezonie. Pamiętajmy, że jest również opcja, w której trener Xavi zdecyduje się jednak zostać i dalej budować potencjał Barcelony. A wiemy, że Lewandowski i Xavi darzą się dużą sympatią, no i trener ufa i wierzy w Lewandowskiego. Właśnie dlatego Polak chce zrobić wszystko, co w jego mocy, żeby wpłynąć na finalną decyzję Xaviego i spróbować go przekonać o to, żeby został. Także to na tyle w dzisiejszym materiale. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii oraz rozważań po obejrzeniu do końca. Czy według was Lewy uratuje Barcelonę? Czy zostanie królem strzelców? Czy pomoże Polsce w awansie na Euro? I czy trener Xavi zmieni swoją decyzję? Poruszyliśmy dziś naprawdę wiele ciekawych wątków i tak jak mówiłem, to ciężko szukać teraz odpowiedzi, bo odpowiedzi przyniesie przyszłość. Jednak możecie być pewni tego, że będę do was przychodził z update'ami w sprawie Lewego i samej Barcelony, ale właśnie tak to prezentuje się na ten moment. Jeszcze raz wielkie dzięki, że obejrzałeś do końca. Czekam na twój komentarz. Jeżeli chcesz mi się pomóc rozwinąć, to zostaw lajka dla zasięgu i subskrypcję, jeżeli jesteś tu nowy. Z góry za to bardzo dziękuję. Słyszymy się już niedługo, no i trzymajcie się na razie.